Witam Was na kanale ROOTBLOG. Test hulajnogi, o którą wielu z Was pytało, czyli KuKirin G trzy. Hulajnoga do trzech tysięcy złotych z Chin, która naprawdę jest w stanie pozamiatać temat w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Więc zapraszam na recenzję. Zaczynamy sobie oczywiście od samej budowy i zacznę od kierownicy. No i jest naprawdę nieźle. Jest dużo miłych zaskoczeń, jest dużo fajnych rozwiązań, które powodują, że po prostu użytkowanie jest przyjemne. Kierownica bardzo szeroka, delikatnie zginana. Jak widzicie, macie taki troszeczkę szerszy rozstaw ramion, szerszy rozstaw rąk i ten chwyt jest bardzo pewny. Tutaj mamy warstwę antypoślizgową, więc te ręce nam się nie ślizgają, nawet jeśli są spocone. Natomiast nie jest to tak gruby chwyt, jak w niektórych hulajnogach, które są dostępne na polskim rynku. Z jednej strony nie przeszkadza mi to, ale z drugiej fajnie mieć jednak nie tak zaciśnięte mocno dłonie, które tutaj palce się nam stykają, tylko jednak troszeczkę luźniej to trzymać i wtedy ten grubszy grip nam się po prostu lepiej sprawdza. Ale to są takie szczegóły. Dwa hamulce, hamulce tarczowe, niestety linkowe, nie ma tutaj zastosowanej hydrauliki w żaden sposób, więc no musicie pamiętać o tym, że one troszeczkę ciężej chodzą, natomiast hamują dobrze. Tą linkę co jakiś czas trzeba będzie pewnie naciągnąć, natomiast domyślnie jest ona dobrze skalibrowana, tak to nazwę, dlatego że hamulec przedni jest troszeczkę bardziej poluzowany, więc nie musicie się bać o to, że przeskoczycie kierownicę albo hamowanie będzie niepewne, a z drugiej strony ten tył troszeczkę mocniej łapie, więc jesteście w stanie zablokować koło. Nie ma tutaj co prawda A B S u, powiedzmy, że w tej cenie jest to do przeskoczenia, natomiast ten hamulec jest na tyle skuteczny, że jeśli mocniej go wciśniecie, no to po prostu koło się Wam zablokuje. Wyświetlacz. Wyświetlacz w centralnej części i on jest w pozycji horyzontalnej. To jest dosyć ciekawe, dlatego że o, zdejmiemy sobie folijkę. Zobaczcie, on jest bardzo duży, jest tutaj sporo informacji, natomiast takim miłym akcentem jest to, że on jest dotykowy. Możecie oczywiście tryb zmienić klasycznie przyciskiem na kierownicy, natomiast macie tutaj tryb mode i zobaczcie, delikatny dotyk i jestem w trybie Eco, teraz w trybie Sport, a teraz w trybie Race i to wszystko robię dotykowo na ekranie. Tak samo włączanie światła. Też mogę zrobić to za pomocą dotyku. W hulajnodze raczej gadżet, ale jest. Więc no, uznajmy to za innowację, bo jeszcze dotykowego wyświetlacza w hulajnodze nie, nie macałem i pierwszy raz rzeczywiście z tym mam do czynienia. Jest owiewka, no oczywiście imitacja karbonu, żeby było troszeczkę szybciej i bardziej sportowo, natomiast no, owiewka taka delikatna, dyskretna, która powoduje, że no, ta hulajnoga wygląda troszeczkę groźniej, tak bym powiedział. Co prawda ta lampka no, nie wygląda jakoś spektakularnie, ale sama owiewka jest groźna. Jeśli chodzi o manetkę, tutaj mamy tak naprawdę dwa sposoby sterowania tą hulajnogą. Możemy używać klasycznie kciuka i widzicie, musicie pamiętać o tym, że ta hulajnoga startuje od zera, więc nie musicie się odpychać, więc jak ją wciśniecie, to ona wam pojedzie. Natomiast jeśli nie chcecie używać kciuka, no to możecie używać, tak jak w motorze, po prostu manetki obracanej. Fajne jest to, że to jest tak naprawdę dla wyboru do użytkownika. Jeśli chcecie mieć jak w motorze, no to używacie nadgarstka. Jeśli chcecie sterować kciukiem, no to macie kciuk. Przycisk włączenia, który jednocześnie pełni nam funkcję zmiany trybów i włączenia tej lampki i tak dalej. Pod lewą ręką mamy kierunkowskazy. Te kierunkowskazy są tak dosyć niefortunnie umiejscowione, bo raz, że są umiejscowione z przodu w tej, w tej takiej śmiesznej lampce, no Nie wiem, czy to jest do końca fajne rozwiązanie, ale powiedzmy, że jest. Natomiast oczywiście z tyłu świecą nam nad błotnikiem w lampce stopu. No i oczywiście klakson, który nie pasuje absolutnie do tej hulajnogi, bo brzmi jak zabawka dla dziecka. Idąc dalej, tu taki y, akcencik. Y, z jednej strony jesteśmy widoczni, a z drugiej takie y, trochę wzorowanie się na Remove Before Flight z lotnictwa. No jest taki po prostu pasek, rączka, która absolutnie nie pełni żadnej funkcji, ona jest po prostu taką ozdobą. Y, idąc dalej, mamy fajnie wyciętą kierownicę, oczywiście z napisem, modelem naszej hulajnogi po lewej stronie. No i zaczep. Zaczep, który jak zobaczyłem na pierwszy rzut oka, mówię, o matko, co tu się wydarzyło, dlaczego to jest tak słabe, a z drugiej strony później zobaczyłem, że jednak słabe nie jest. Zobaczcie, tutaj w zupełnie inny sposób tą hulajnogę się składa, dlatego że trzeba nacisnąć, ona wtedy tutaj odskakuje, więc mówię, kurczę, jak ja mam zaufać temu zaczepowi na starcie, to jest średnio. Natomiast na szczęście jest tutaj grzybek, który musimy pociągnąć i dopiero ta hulajnoga nam się złoży. Jeśli tego nie zrobimy, zobaczcie, mamy teraz złożoną kierownicę, naciskam tylko to i hulajnoga składa się tylko do tego poziomu. Muszę ten grzybek pociągnąć i dopiero wtedy jestem w stanie tą hulajnogę sobie złożyć. Jeśli chodzi o opony, tutaj jest naprawdę niezły hardcore. Opony dziesięć i pół cala, bardzo szerokie, terenowe, które są głośne. Jakby w większości jednak testowaliśmy tą hulajnogę w mieście, więc na ścieżkach rowerowych, na chodnikach ona jest głośna, natomiast w terenie zachowuje się bardzo, bardzo pewnie. W ogóle prowadzenie tej hulajnogi na tak szerokim kapciu jest mega pewne, mega dobrze się nią jeździ i naprawdę byłem turbo pozytywnie zaskoczony, jak precyzyjna potrafi być ta hulajnoga, a jednocześnie grzeczna. Jak na hulajnogę, która no jednak jest taka bardziej hardkorowa, rozpędza się do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, to ona robi to bardzo spokojnie. Jest bardzo przewidywalna, startuje tak bardzo spokojnie i ta, to przyspieszenie jest liniowe. Czasami w takich hulajnogach hardkorowych jest tak, że naciskacie manetę i po prostu ona wam ucieka jak motor spod tyłka, a to nie o to chodzi. Tutaj jesteście w stanie nawet w trybie race ruszyć spokojnie, nabrać oczywiście większej prędkości i lecieć przez miasto cztery dychy, natomiast no, nie ma czegoś takiego, że wam ta hulajnoga ucieknie, nie ma czegoś takiego, że wam się wyrywa i to jest bardzo fajne. No a jednocześnie tak gruba opona, tak terenowa opona na szutrze czy nawet na asfalcie zachowuje się fenomenalnie. Jedyna wada no to to, że jest po prostu trochę głośna. Hamulec tarczowy, no i to zawieszenie, które z jednej strony wygląda efektownie, natomiast z drugiej strony bardzo fajnie amortyzuje. Hulajnoga jest raczej zestrojona na twardo, więc to jest akurat spoko w mieście. Zobaczcie, naprawdę tutaj, żeby ją ugiąć, ja w tej chwili skaczę, a ona jakoś tak specjalnie, jak widzicie, nie odbija. Natomiast to jest amortyzacja, która wystarczy, żeby zjechać z krawężnika, żeby wjechać pod krawężnik, żeby pokonać jakąś dziurę, Fajnie to wybiera, natomiast przygotujcie się na bardziej twarde zestrojenie całej hulajnogi. Więc trzeba ją mocno trzymać, szczególnie przy wyższych prędkościach, szczególnie kiedy wpadacie w dziurę na szutrze, no to po prostu trzeba ją mocno trzymać, bo to zawieszenie nie wybiera, ono nie jest super komfortowe, ono delikatnie amortyzuje, ale przez to ta hulajnoga jest bardzo, bardzo precyzyjna. Podest to oczywiście bateria gumowana z wypustkami, no i z miejscem na lewego albo prawego buta, tak nazwanego tylnego buta. Podest jest duży, podest jest szeroki, podest jest wysoki, więc bez problemu się tutaj zmieścicie. Jakieś tam odblaski, trochę designu, a jeśli chodzi o baterię, osiemnaście amperogodzin, więc całkiem spory akumulator. Przejazd według specyfikacji producenta do siedemdziesięciu kilometrów, spokojnie zrobicie czterdzieści pięć pięćdziesiąt, no tylko nie w maksymalnym trybie. No i sobie przechodzimy do tyłu. Tutaj znowu ta, ta konstrukcja zawieszenia, ten element zawieszenia, hulajnoga fajnie wygląda, jednocześnie jest to bardzo zrobione z głową. Tutaj macie światełko, światło stopu oraz kierunkowskazy, to lepiej widać zdecydowanie w nocy niż w dzień. No i błotnik. Błotnik umiejscowiony w ten sposób. Nie ma tutaj żadnego wspornika, ani nie ma łączenia. Raczej tutaj nie powinno pryskać, bo jest to zrobione w taki sposób, że jest jednak w miarę powinno być szczelnie i nie powinniście być ochlapani. Błotnik można oczywiście odkręcić, on jest w ogóle przysyłany osobno, jakby nie jest złożony, trzeba go sobie samemu złożyć. No i delikatny odblask z tyłu. Znowu opona dziesięć i pół cala, bardzo gruba, no i silnik, i tutaj uwaga, tysiąc dwieście watów. Napęd jest tylko na tył, natomiast to tysiąc dwieście watów w mocy szczytowej pozwala nam pokonywać wzniesienia do trzydziestu stopni nachylenia. Więc naprawdę nieźle, żadnej górki się kukirin nie boi, no a jednocześnie jest na tyle mocny, żeby pokonać wzniesienia, no i rozpędzić nas. No właśnie, i tutaj według specyfikacji producenta do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, natomiast ja jechałem przy wadze około stu kilogramów, czterdzieści sześć licznikowe, natomiast zmierzyliśmy G P S-em tą hulajnogę, no i nie udało nam się przekroczyć trzydziestu ośmiu do trzydziestu dziewięciu kilometrów na godzinę. Więc załóżmy, że te czterdzieści kilometrów na godzinę w zamkniętym terenie można pojechać. Natomiast jeśli chcecie zjechać zgodnie z przepisami, włączacie tryb Eco, on jest do dwudziestu pięciu na godzinę licznikowych, czyli około dwudziestu kilometrów po G P S-ie, no i wtedy jedziecie sobie legalnie. Na trybie Drive osiągacie prędkości do trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę, no a tryb Race to pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No i niezależnie od tego, jaki tryb użyjecie, ta hulajnoga rusza spokojnie. To jest naprawdę super i to jest duża zaleta tej hulajki, bo to może być po prostu zwykłe daily, które nie wyrywa wam kierownicy, które dacie swojemu tacie, dziewczynie, koledze i on się nie zabije na pierwszym zakręcie. I to jest naprawdę bardzo duża zaleta tej hulajki. No i teraz jeszcze trochę o jakości wykonania. Uważam, że jest naprawdę nieźle. To wszystko jest sztywne, zwarte. Yy, tak jak wspólnie z Mateuszem dywagowaliśmy w momencie, kiedy rozpakowaliśmy tą hulajnogę, no to stwierdziliśmy, że to jest naprawdę fajny sprzęt i nie czuć tutaj takiego typowego Chińczyka. Oczywiście jest parę niuansów, takie jak troszeczkę gorszy plastik, no jednak hamulce linkowe i takie rzeczy. Natomiast za te pieniądze uważam, że to jest naprawdę fajna propozycja, bo płacicie mniej więcej trzy tysiące złotych, a dostajecie hulajnogę, która jest bardziej wyczynowa, już nie jest takim zwykłym mieszczuchem.
Dodatkowo ma fajny zasięg, fajny design i jest naprawdę dobrze wykonana. Najważniejsze jest to, że często w chińskich hulajnogach jest tak, że wyciągacie je z pudełka i trzeba jeszcze poświęcić godzinkę, żeby je wszystkie tak dobrze do wam doregulować, trochę dokręcić, trochę odkręcić i tak dalej. Tutaj jest, no że tak powiem, out of the box, wszystko git, więc to jest naprawdę spoko. Kręcicie tak naprawdę, no nie wiem, piętnaście minut, czyli cztery pięć śrubek na kierownicę, dwie śrubki na błotnik i hulajnoga jest złożona. Dostajecie pełną instrukcję i śrubokręciki, wszystkie imbusy i tak dalej, więc to jest spoko i tutaj wszystko fajnie chodzi. Nic tutaj nie trzeszczy, nie ma tutaj żadnych luzów. Szczególnie drażnią mnie w tych ekstremalnych hulajnogach takie, takie uczucie, że ta kierownica wam wyrywa. A tutaj właśnie nie, przez to, że to przyspieszanie jest takie liniowe i spokojne, to tutaj wszystko naprawdę fajnie chodzi, bardzo przyjemnie się jeździ, jest bardzo precyzyjna ta hulajnoga. No i muszę powiedzieć, że to jest naprawdę dobry sprzęt w tych pieniądzach i mogę wam go serdecznie polecić. Jeśli ktoś szuka czegoś szybszego, ktoś szuka czegoś masywniejszego, czy też trochę w lekki teren, no to myślę, że to jest fajny wybór. Niestety jest to tak zwany klunkier, jest to kawał sprzętu, który waży dwadzieścia pięć kilogramów, więc przenoszenie jej jest po prostu no, ciężkie. Druga strona jest taka, że ta kierownica, ona nie jest w żaden sposób składana, nie jest w żaden sposób regulowana. Na początku myślałem, że będzie mi przeszkadzało, że ona jest trochę dla mnie za nisko, ale jednak jest w porządku. Ja mam metr osiemdziesiąt pięć, natomiast no niestety przy przewożeniu no zajmuje mi cały bagażnik w samochodzie, nie jestem w stanie w ogóle zoptymalizować tej przestrzeni, więc to jest problem. No dwadzieścia pięć kilo też do przenoszenia to nie jest jakiś fenomenalny wynik, więc bardziej dla osób, które mają windę w bloku, natomiast z drugiej strony duża zaleta dla osób, które rzeczywiście chcą traktować to jako daily, mają gdzie to przechowywać, nie muszą się tam tarabanić z przenoszeniem, wnoszeniem, no to jako główny środek transportu petarda, no bo przede wszystkim dobry zasięg, no i bardzo dobra stabilność jazdy. No i oczywiście na zamkniętym torze bardzo fajna prędkość maksymalna. Tyle ode mnie. Oczywiście jeśli macie do nas jakieś pytania, zadawajcie je pod filmem. Hulajnoga zostaje z nami na trochę dłużej, ja będę wykorzystywał ją jako moje daily, no więc mogę wam odpowiedzieć na jeszcze jakieś pytania. Jak czegoś nie dopowiedziałem, śmiało, wszystko jesteśmy w stanie jeszcze sprawdzić. A my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale ROOTBLOG. Czołem!